Lato, lato, lato czeka.
Oj, to nie lato czeka, tylko raczej dzieciaki czekają na lato, a dokładnie na zakończenie roku szkolnego. Na szczęście dla nich wakacje już się zaczęły. Dzwonek w szkole zamilkł na 2 miesiące. Zakończył się rok szkolny. Czas na wakacje, holiday, Urlaub, vacances, fiesta, praznik, feriado, semester, czy jak to tam jeszcze inaczej brzmi w obcych językach. Wakacje. Wakacje to czas leniuchowania, nic nie robienia, ale to także czas różnego rodzaju wyjazdów. Kacper stawia na podwórkową rekreację.
No wakacje, no na pewno jakiś odpoczynek, gdzieś pojechać na wakacje, czy gdzieś z kolegami pochodzić na jakieś rowery, czy jakieś rolki, czy coś w tym stylu.
Natomiast Vanessa planuje różnego rodzaju wojaże, gdzie tak naprawdę najpiękniej będzie urodziny w Liśniku Dużym.
Za granicą, w górach, w Zakopanem, w Krakowie, w Tarnobrzegu i na Liśniku Dużym.
Kinga natomiast w tym roku wybierze góry.
Chciałem pojechać do Zakopanego.
Ale wśród młodzieży są także zwolennicy wody.
Próbuję na plażę może. Jakieś te zalewy, baseny to takie.
Szkoła potrafi być fajna i wielu uczniów lubi chodzić do szkoły i się uczyć, ale ci, którzy nawet szkołę kochają, twierdzą, że dobrze, że wakacje już się rozpoczęły.
No, że się zaczęły wakacje nawet super, bo wreszcie można odpocząć. A w szkole co jest złego, no to no chyba ta nauka największa. Co może być fajne, to możemy się różnych rzeczy ciekawych dowiedzieć.
Kraśnickie zakończenia roku szkolnego przebiegały różnie. Niektórzy rok szkolny chcieli zakończyć mszą świętą. Taka też została zorganizowana dla szkół w dzielnicy fabrycznej. Frekwencja niezbyt duża, ale zaprawdę godne to, że są uczniowie, którzy w ten sposób chcą świętować koniec roku szkolnego. Były zakończenia na świeżym powietrzu, tak jak tutaj, w szkole podstawowej numer 5, gdzie najmłodsi w cieniu drzew odbierali swoje świadectwa i nagrody. Niezmiennymi akcentami są występy artystyczne. Występy artystyczne były i w plenerze, i w sali gimnastycznej. Były także stypendia ufundowane przez dyrekcję szkoły. Kto się dobrze uczył, mógł liczyć na prezent książkowy czy statuetkę. A o takim świadectwie marzy chyba każdy uczeń i rodzic. Same piątki. Odchodzący ze szkoły najstarszy rocznik uroczyście przekazał sztandar młodszym koleżankom i kolegom.
Przyjmujemy z szacunkiem i honorem sztandar naszej szkoły.
Drodzy uczniowie, słonecznych i ciekawych wakacji. Niech te 2 miesiące laby będą dla Was czasem odpoczynku, ale także czasem poznawania nowego. Bezpiecznie wracajcie do szkoły 2 września. Do pierwszego dzwonka zostały już tylko 2 miesiące, 13 dni, 10 tygodni, 4 dni, 1800 godzin. Miłych wakacji.